Cześć, nazywam się Kamil Żyła i omówię zadanie logo. W tym zadaniu mieliśmy podane dwie liczby n oraz m nie większe od 1000 i do wczytania była tablica, która składała się z haszy i kropek. Miała ona n wierszy i m kolumn. Nasze zadanie polegało na tym, aby policzyć, ile jest w tej tablicy logo. Logo to jest taki układ czarnych pól, czyli tych haszy, który wygląda jak litera L. No i mamy powiedziane konkretnie, jakie wymagania są, żeby uznać jakiś układ czarnych pól za poprawne logo. No i na przykład w tej tablicy możemy znaleźć takie logo, takie, takie i takie. Jest powiedziane, że obie laseczki, ta pozioma i pionowa, muszą mieć niezerową długość, zaś ta pionowa musi być co najmniej tak długa jak pozioma i nie dłuższa niż dwukrotna długość tej poziomej. No i mając te wymagania, od razu widzimy, że na przykład te logo jest złe, ponieważ ta pionowa laseczka jest za krótka. Te logo jest również złe, ponieważ jest za długa, może być co najmniej na dwa mieć długość. No i te logo również jest złe, ponieważ laseczki mają zerową długość, więc również takiego czegoś nie możemy uznać. No i mamy coś takiego policzyć. Najprostsze rozwiązanie, jakie mogłoby nam przyjść do głowy, to dla każdego pola, których jest n razy n, po prostu próbować wykreślić wszystkie logo, to znaczy rozszerzać się po kolei w górę, rozszerzać się po kolei w prawo i dopasowywać nasze logo. No i taki algorytm oczywiście będzie zdecydowanie za wolny, ponieważ w pesymistycznym przypadku, jeżeli weźmiemy sobie same czarne pola, no to tych logo będzie bardzo dużo, a nasz program będzie wtedy działał w takiej złożoności, ile wynosi ich liczba. Będzie coś w stylu n kwadrat razy m kwadrat, czyli zdecydowanie za dużo, by zmieścić się w limitach czasowych. Trzeba to robić w jakiś sprytniejszy sposób. No i pierwszym pomysłem jest zapisanie sobie dla każdego pola, które mamy w tej tablicy, jak długa maksymalnie może być laseczka w poziomie na prawo i jak długa może być laseczka w górę. No i policzymy coś takiego w naszych dwóch tablicach. W tablicy A będziemy trzymać właśnie dla danego pola IJ, i ty wiersz, j kolumna, długość maksymalną laseczki na prawo. No i coś takiego chcemy też oczywiście szybko policzyć. Nie możemy sobie pozwolić na to, by z każdego pola po kolei się rozszerzać, bo to również będzie działało za wolno. Ale możemy w prosty sposób podejść do tego dynamicznie i policzyć wynik dla jakiegoś pola w następujący sposób. Albo mamy 0, jeżeli akurat w tym miejscu stoi kropka, albo jeżeli stoi hash, no to to jest wartość z komórki na prawo, czyli j plus 1, a tutaj mamy i. No i dodajemy do tego 1, no bo wydłużamy laseczkę stąd, o jeszcze akurat stąd na przykład, o jeszcze tego hasza, który stoi tu. No i bardzo podobnie liczymy laseczki pionowe. Wzór jest taki o. Patrzymy na komórkę, która stoi dokładnie nad nami i dodajemy jeszcze 1. Oczywiście to tylko w sytuacji, jeżeli mamy hasza, jeżeli tu była kropka, to wstawiamy po prostu 0. No i oczywiście zwracamy jeszcze uwagę na to, żeby przeglądać to w odpowiedniej kolejności. To znaczy po wierszach możemy lecieć po kolei od 1 do n, ale kolumny należy przeglądać od ostatniej do pierwszej. Z tego względu, że tą tablicę, jak liczymy, to odwołujemy się do komórki na prawo, a nie na lewo. No i chcielibyśmy mieć już policzone wszystkie wyniki na prawo. Dobra, mamy policzone dwie takie tablice. Robimy to w czasie szybkim, bo n razy m, czyli w takim samym czasie, w jakim i tak musimy wczytać dane. No i korzystając z tych informacji, dla każdego pola będziemy chcieli teraz jakoś równie szybko odpowiedzieć, ile logo da się wykreślić w taki sposób, by tutaj znajdował się ten punkt, w którym łączą się obie laseczki. No i mamy zasadniczo dwie opcje. Jedna to jest taka, że szukamy wzoru do naszego zadania. Weźmy sobie jakiś konkretny przykład. A, czyli długość tej poziomej laseczki, jest równe 7 i długość pionowej laseczki również jest równe 7. Spróbujemy policzyć, ile logo da się wykreślić właśnie stojąc na tym polu, tak żeby ta pionowa i laseczka pionowa i pozioma, żeby się spotykały w tym miejscu, które aktualnie przeglądamy. A to jest maksymalna długość tych laseczek, jakie możemy wykreślić. No i spójrzmy sobie. Jeżeli weźmiemy laseczkę w prawo o długości 1, to do góry możemy dopasować laseczkę o długości 1 albo 2. Jeżeli weźmiemy w prawo laseczkę o długości 2, no to przedział dobrych laseczek w górę to jest od 2 do 4. No i tak dalej. Będziemy patrzeć na kolejne laseczki w prawo o długości od 1 aż do 7, a tutaj zapisałem przedziały, które odpowiadają tym dobrym laseczkom w górę. No i dla każdego teraz zapisałem jego długość. No i spójrzmy sobie na właśnie ten ciąg, który tu powstał. On wygląda trochę jak ciąg arytmetyczny, z tym, że tu zaczyna się od dwójki, w pewnym miejscu osiąga jakieś maksimum i zaczyna znowu spadać do jedynki. No i uwaga, tak będzie zawsze. To znaczy od A zależy, ile mamy wierszy tutaj, a od B zależy mniej więcej, w którym miejscu ten ciąg osiąga swoje maksimum i zaczyna spadać. Gdyby A było tutaj jeszcze większe, to tam dalej byłyby zera. No i wiedząc coś takiego, będziemy w stanie wyprowadzić wzór, ponieważ na podstawie A i na podstawie B możemy określić dokładnie długość i punkt tego przełamania jakby i korzystając ze wzoru na sumę ciągu arytmetycznego, będziemy w stanie odpowiedzieć, jak jest wynik. Przy czym to rozwiązanie jest dosyć trudne, chwilę czasu może nam zająć wyprowadzenie tego wzoru i jest rozwiązanie, które jest trochę łatwiejsze do napisania i szybsze do wymyślenia.
Mianowicie możemy zastosować rozwiązanie dynamiczne i najpierw dla każdej takiej konfiguracji, że mamy tutaj na prawo laseczkę maksymalnie o długości i, a do góry maksymalnie o długości j, policzyć, ile z czegoś takiego da się wykreślić poprawnych logo. No i będziemy stosowali rozwiązanie dynamiczne, w którym wzór na policzenie kolejnych wartości jest następujący. Spójrzmy sobie tutaj. Mamy takie logo, chcemy policzyć ile, mamy znaczy taki układ czarnych pól, chcemy policzyć, ile logo da się z niego wykreślić. Dodajemy teraz tak jakby tego hasza, do niego będziemy mogli dopasować dodatkowo laseczkę o takiej długości i o takiej długości. No i to odzwierciedla nasz wzór. Po pierwsze, jeżeli mamy i długość poziomej laseczki i, a pionowej j, no to na pewno możemy sobie przepisać wszystkie rozwiązania, które mieliśmy dla laseczki tutaj tej poziomej o jeden krótszej. Na pewno żadnego nie tracimy, gdy dodajemy sobie tego dodatkowego hasza. No więc to jest ta sytuacja, kiedy tego jeszcze nie było. I teraz dopisujemy ten hash i patrzymy, czy on pozwala nam wykreślić więcej logo. Jeżeli i jest co najmniej tak duże jak j, no to jest konieczne, dlatego że inaczej do takiej laseczki nie będziemy mogli żadnej pionowej dopasować, bo wszystkie będą za krótkie. No to możemy sobie doliczyć coś do naszego wyniku. Mianowicie chcemy policzyć, jaką długość ma ten zakres, który możemy dopasować do tego jednego hasza. No i długość tego zakresu, no to będzie 2i, bo taka jest maksymalna długość laseczki, jaką możemy dopasować do tej poziomej o długości i. Przy czym sprawdzamy jeszcze, czy przypadkiem to nie wyrzuca nas ponad nasze j, które jest maksymalną długością pionowej. Odejmujemy od tego i, czyli ten dolny zakres, najkrótszą laseczkę, jaką możemy tam dopasować. No i tutaj należy jeszcze dodać 1 po to, żeby się zgadzało, żeby nie popełnić takiego błędu, że nie liczymy na przykład tej pierwszej komórki. No i coś takiego, takim wzorem możemy policzyć dla każdej takiej pary i j, jak dużo logo da się wykreślić z takiej konfiguracji pól. No i teraz pozostaje, mając policzone dwie tablice i jeszcze tą, przejść po wszystkich polach i do wyniku dosumować właśnie te odpowiedzi, które tutaj mamy. W zadaniu jeszcze należy pamiętać o tym, aby zastosować jakiś typ, który mieści liczby 64-bitowe, na przykład long long, ze względu na to, że z takiej tablicy być może będziemy w stanie wykreślić bardzo dużo logo i wyjdziemy wtedy poza zakres. Ostatecznie, ponieważ to liczymy w czasie kwadratowym i to również, nasza złożoność wynosi O od n razy m. Dziękuję.